Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Twórczyni Światów. Ta krótka seria nagrań o archetypach jest oparta na niezwykłej książce Podróż autora. Struktury mityczne dla scenarzystów i pisarzy autorstwa Christophera Voglera. Omówię każdy archetyp ze względu na jego funkcje psychologiczne, które odnoszą się do postaci literackiej jako osoby lub do tego, jakie emocje może taka postać wzbudzić w czytelniku. Wyjaśnię także wybrane funkcje dramaturgiczne, czyli to, jaką rolę może odegrać dany archetyp w historii oraz problemy i rodzaje tego archetypu. Niezwykle interesującym archetypem jest archetyp cienia. Jest to symbol ciemnej strony osobowości, tych zagłuszonych i wypartych aspektów i pragnień, do których bohater nie chce się przyznać. Są to te elementy ludzkiej osobowości, których nie lubimy, sekrety, coś, co chcielibyśmy z siebie wyplewić, lub pozytywne aspekty, które musimy chować przed światem, aby przetrwać w obecnych okolicznościach, na przykład w czasie pobytu w wojsku lub na wojnie. Cień jest często utożsamiany z postacią antagonisty, jednak Vogler obrazuje to w nieco inny sposób. Negatywny aspekt cienia zazwyczaj utożsamiany jest z postacią wroga i przeciwnika bohatera. I wróg i przeciwnik bohatera są skupieni na pokonaniu bohatera. Natomiast antagonista jest osobą lub postacią, która ma ten sam cel, ale próbuje go osiągnąć w zupełnie inny sposób. I Vogler obrazuje to na przykładzie przeciągania liny. Antagonista i bohater ciągną linę w dwóch przeciwnych kierunkach. Natomiast wróg i bohater mierzą się i stają naprzeciwko siebie z mieczami w rękach. Dlatego dynamika pomiędzy antagonistą i bohaterem, a wrogiem i bohaterem jest inna. Funkcje psychologiczne cienia.
Cień symbolizuje te tłamszone uczucia, traumy, poczucie winy, żalu, skryte emocje, ciemne strony naszej osobowości, stare nawyki i lęki. Może być niszczycielską siłą, na przykład stary detektyw, który zapija wspomnienia ze scen zbrodni, może okazać się pokonany przez własnego cienia, pozostawiając te problemy bez konfrontacji. I wtedy można powiedzieć, że został pokonany przez własne demony. Archetyp cienia jest używany także po to, aby wyjaśnić znaczenie snów, wyjaśnić powody, dla których pojawiają się w nich potwory, demony, wampiry, wilkołaki. Funkcje dramaturgiczne. Cień stanowi wyzwanie dla bohatera i daje mu dobrego przeciwnika. Mówi się, że historia jest tak dobra, jak przeciwności, z którymi bohater musi się zmierzyć. Cień kreuje konflikt, zwłaszcza wewnętrzny, i wystawia bohatera na próbę. Cień pokazuje także słabości bohatera. Kiedy ten ma wyrzuty sumienia, zachowuje się w sposób autodestrukcyjny, ma życzenie śmierci, nadużywa siły, daje pokaz okrucieństwu. Wtedy bohater pokazuje te ciemne strony osobowości i w symboliczny sposób przyjmuje maskę cienia, a cień go pogrąża. Jakie są rodzaje cienia? Cień może być reprezentowany przez zewnętrzną postać, czyli przez inną postać w książce, lub może być wewnętrzny. Cień zewnętrzny będzie postacią, która od samego początku jest cieniem, lub postacią, która pod wpływem wydarzeń przybiera maskę cienia. Natomiast cień wewnętrzny to są takie zachowania bohatera, które wyciągają na światło dzienne jego ciemne strony i te aspekty osobowości, do których bohater nie chce się przyznać. Ma to symbolizować wyciąganie rzeczy z cienia i oświecanie tych ciemnych aspektów, przez co bohater uświadamia sobie własne braki. Cień może być tłamszony lub uświadomiony. Tłamszony cień to taki, który pojawia się, kiedy bohater podejrzewa, że ma pewne tendencje, na przykład tendencje do okrucieństwa, ale oszukuje sam siebie, udając, że on nie ma takich problemów. Natomiast cień uświadomiony to taki, kiedy bohater jest świadomy, że ma tendencję do okrucieństwa, ale nic z tym nie robi. To może się okazać bardzo ciekawe, kiedy użyte w połączeniu z bohaterem tragicznym.
który stacza się w dół, który wie, że jest okrutny, który nic z tym nie robi i przez to bohater tragiczny w połączeniu z archetypem cienia jest lekcją dla czytelników o tym, do czego może prowadzić poddanie się złym tendencjom. Archetyp cienia może pojawiać się w książkach pod postacią człowieka, bohatera lub innej postaci w książce, lub istoty, i często mówi się tutaj o wampirach, lub wrażeniu lub uczuciu. I podaje się tutaj przykład doktor Jekyll and mister Hyde, te dwie strony osobowości, które przejmowały kontrolę nad jednym człowiekiem. Archetyp cienia może być pozytywny lub negatywny i tutaj to może być ciekawe, ponieważ mówimy, jeżeli rozmawiamy o archetypie cienia, o tych negatywnych, ciemnych stronach osobowości, więc jak cień może być pozytywny? Chodzi tutaj o momenty, o sytuacje, kiedy bohater przeżywa emocje, które w pewnych okolicznościach są pozytywne, mimo że w innych są negatywne, czyli na przykład żałoba, gniew, wyrzuty sumienia. Kiedy takie zdrowe emocje są tłamszone, wtedy bohater może wejść na ścieżkę cienia, ponieważ nie daje im szansy, nie wyciąga ich z cienia i nie oświetla ich świadomością, nie pracuje z nimi. I przez to, przez takie tłamszone emocje, nawet emocje, które są pozytywne, nasz bohater może stoczyć się w dół i przywdziać maskę cienia. Cień może być pełnoprawnym bohaterem lub przejściowym bohaterem w książce. Co ciekawe, na przykładzie Gwiezdnych Wojen Darth Vader był uważany za pełnoprawnego cienia, tą postać, która poddała się ciemnej stronie osobowości, która z nią nie walczyła, która wręcz cieszyła się z mocy, jaką jej to dawała. Jednak w ostatnim momencie, w ostatniej części, Darth Vader ściąga maskę. On ściąga maskę cienia. Tutaj pełnoprawny cień w ostatnim momencie dokonuje zmiany. I oczywiście, tak jak mówiłam, przejściowy archetyp cienia pojawia się jako maska, którą może założyć i bohater, i antagonista, i przeciwnik, i inne postacie w książce. Może się okazać, że archetyp cienia zostanie ukazany jako niezwykle płaska postać. Została pogrążona przez złe aspekty osobowości, dokonuje złych czynów i tyle. Jednak możemy jako autorzy wykorzystać potencjał cienia, aby wzmocnić i urealnić postać w naszej książce, czy to bohatera, czy antagonisty, czy przeciwnika bohatera.
Warto archetypowi cienia dać dobrych wartości, dodać mu elegancji i szyku, piękna, być może wyjaśnić, że jest podatny na zranienie, pokazać go w jakimś bezbronnym momencie, kiedy daje upust emocjom. Warto też rozważyć, czy można wkomponować w książkę scenę, kiedy przeciwnik lub antagonista lub postać, która przywdziała maskę cienia, znajdują się w niezwykle bezbronnym momencie. Na przykład morderca, który spogląda na zdjęcie córki, a bohater jest tego świadkiem. To sprawia, że archetyp cienia, antagonista lub przeciwnik stają się człowiekiem, a nie tylko bezosobowym przeciwnikiem. I bohater staje przed trudnym moralnie wyborem, co daje nam, jako autorom, szansę na wprowadzenie konfliktu wewnętrznego, co jest niezwykle interesujące dla czytelników, ponieważ akt dokonania zemsty lub akt dokonania sprawiedliwego osądu staje się utrudniony, ponieważ nie mierzy się bohater wtedy z mordercą, lecz z człowiekiem, który dokonał morderstwa. I to zupełnie zmienia perspektywę tego, w jaki sposób bohater może zastanawiać się, która decyzja jest dobra. Co ciekawe, jeżeli bohater nie okaże współczucia, nie okaże litości, warto się zastanowić, czy ten moment nie jest możliwością na pokazanie, że bohater też może być ogarnięty przez archetyp cienia, kiedy próbuje pokonać cień w innej postaci. Bardzo serdecznie polecam Ci książkę Podróż autora. Struktury mityczne dla scenarzystów i pisarzy Christophera Voglera. Sprawdziłam księgarnie internetowe i ta książka wciąż jest dostępna. Doskonale wiem dlaczego. Tak jak archetypy i podróż bohatera, podróż autora i autorki jest ponadczasowa. A jeśli Ty też chcesz zostać twórczynią światów i jeśli szukasz towarzyszki w podróży pisarki, to zasubskrybuj ten podcast. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!